Panowie i panie, co dzieje się w makro? Subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. Na poprzednim posiedzeniu Fedu mieliśmy pauzę w podnoszeniu stóp procentowych. Dlaczego stopy wpływają na gospodarkę z opóźnieniem? Dlatego, jak twierdzi Jerome Powell, ta pauza ma na celu zebranie danych o efektach działań Fedu. JP mówi, że jeszcze dwie podwyżki wchodzą w grę. Czy z rzędu? Tego nie wiadomo. Najprawdopodobniej nie. Rynek wycenia już na 93%, że za 17 dni na posiedzeniu Fedu będzie kolejna podwyżka, a na 70% pauza we wrześniu. W tym roku stopy nie będą obniżane, czyli potencjalnie osiągniemy nawet Fed Funds Rate 5,5% oraz 5,75%. I co to oznacza dla rynków finansowych? Oznacza to przepływ kapitału do obligacji rządowych. Te są znakomicie oprocentowane. Od roku 2006-2007 nie można było tyle zarobić na instrumentach oferujących bezpieczny stały dochód. No i tak długo jak stopy procentowe będą utrzymywały się wysoko i właśnie będzie można zarobić na rządowych instrumentach inwestycyjnych około 5%, gdzie po drugiej stronie równania mamy akcje oferujące 8-10% rocznie, ale te są ryzykowne i można stracić. Więc prostym rozwiązaniem dla dużego kapitału jest wybór obligacji. W takim otoczeniu ekonomicznym kapitał migruje do dolara i do instrumentów rządowych. Póki co giełda daje sobie bardzo dobrze radę. W ciągu ostatniego półrocza wiele spółek powróciło na poprzednie poziomy, a nawet wskoczyło na ATH. W szczególności dobrze radzą sobie korporacje technologiczne. Tak wygląda wykres Meta. W ciągu ostatnich trzech kwartałów plus 230%, a tutaj mamy Apple plus 50% w pół roku i nowe ATH. Dolar ma się całkiem dobrze i te wysokie stopy procentowe będą go wspierały. Może się umacniać. Dlaczego? Proste. Kapitał światowy w otoczeniu wysokich stóp procentowych lokuje swoje środki w amerykańskich obligacjach, które są najbezpieczniejszym instrumentem inwestycyjnym na świecie. Żeby inwestować w obligacje US, trzeba kupić dolara, rośnie popyt i w efekcie jego cena. No i nic nie wskazuje na to, żeby w najbliższym czasie stopy były obniżane. Sam Jerome Powell mówi, że w tym roku jest to niemożliwe. 12 lipca będziemy mieli kolejne wyniki inflacji w US. Core inflation wciąż utrzymuje się na wysokich poziomach, obecnie 5,33%. Rezerwa Federalna z Cleveland szacuje, że lipcowy wynik Core Inflation będzie na poziomach 5-5,3%, czyli na podobnych poziomach, na których jesteśmy obecnie. Co jest martwiące, ponieważ pokazuje nieefektywną politykę Fedu. Pomimo podnoszonych stóp, zmniejszania ilości pieniądza w obiegu, inflacja pozostaje podwyższona. Dzisiejsza sytuacja w makro sprzyja wartości dolara. Jest niebezpieczna dla giełdy czy na przykład złota.
Jeżeli chodzi o Bitcoina, to tutaj dużo zależy od ETF-ów. Nawet jeżeli wszystkie rynki będą krwawić, a na Bitcoinie będzie spot ETF, to możemy otwierać szampana. Przypominam, że w przyszłym tygodniu jest oficjalne spotkanie korporacji składających wnioski z SEC-iem, więc pewnie będą nowe informacje. Tak o, Kryptobloger ma kolejnego wspierającego na Patronite, Krypto Andrew, bardzo dziękuję. Zapraszam Was do rozważania wspierania Łysego na Patronite. Subskrybuj, lajkuj, nara!